Ja nie gangster, to jest moje życie. Jestem boss, tylko ziom, ale nie na fisie. Zabaw tą publikę. Zabaw tą publikę szybko, szybko, bo się twój czas kończy. Ja ciągle mocny, widzę ten świat YouTube'owy i ten hajs YouTube'owy. Mój prime się zaczyna, nie kończy. Dużo YouTuberów to się ale stary bez mocy. Bo to nie jest świat nocny. Ja nie gangster, to jest moje życie. Jestem boss, tylko ziom, ale nie na fisie. Zabaw publikę. Ja nie gangster, to jest moje życie. Ja jestem boss, to tylko ziom, ale nie na fisie. Zabaw tę publikę. Daję kawałek, bo mogę. Ja nie będę hejterem, tylko influencerem. Bo w mózgu mam IQ, a nie nic. Czekam, aż zarobię kwit. Ja nie zgasnę w mig. Daję piosenkę i się zawijam. Ja nie gangster, to jest moje życie. Jestem boss, tylko ziom, ale nie na fisie. Zabaw tę publikę. Ja nie gangster, to jest moje życie. Jestem boss, tylko ziom, ale nie na fisie. Zabaw tę publikę.